Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i tak troszkę nietypowo jak dla mnie, bo jest poniedziałek, nie w weekend nagrywałam, weekend był dosyć ciężki, muszę powiedzieć. W sobotę Adam pojechał z Liamem na urodziny jego kolegi, a miałam dużo rzeczy do załatwienia w mieście, także najeździłam się w tych korkach, tyle ludzi, ja strasznie nie lubię, wiecie, w tych tłumach, naprawdę chyba już preferuję online zakupy. Albo chociaż tylko tutaj ten mój mały taki, kilka sklepów tutaj mam, tam jest właśnie Home Sense, gdzie jakoś tak mniej jest tych ludzi, a centrum dla mnie to jest masakra, ja się tak źle czułam, a do tego jeszcze miałam Liama, to bym już w ogóle masakra, także dobrze pojechałam sama i załatwiłam, co miałam załatwić. Dokupiłam w ogóle kilka prezentów, więc już prawie mam wszystkie prezenty na święta w ogóle, także dobrze mi idzie, <laughs> ale no było tak dosyć stresujące, też z Liamem i myślę, że rodzice, jeśli macie dzieci ze spektrum, rozumiecie, że czasami jest bardzo, bardzo, bardzo ciężko. I to był taki dosyć stresujący weekend. W niedzielę troszkę się skupiliśmy bardziej tutaj w domu, trochę porobiliśmy, pomyliśmy okna. Ja posprzątałam w szafie trochę dla relaksu, żeby, wiecie, odstresować się. Miałam w sumie zrobić tylko górną półkę, a skończyłam na tym, że posprzątałam całą szafę. Ale jestem zadowolona, bo już od dawna to chciałam zrobić, tam się zrobił spory bałagan. Ja wiem, że pewnie niektórzy myślą, że u mnie nie ma bałaganu. Jest i on się sam robi, albo mój mąż mu w tym pomaga. Ale też jak kilka ubrań się nowych pojawiło i wiecie co, i ja mam, no ja wiem, że to jest jakaś <laughs> choroba OCD prawdopodobnie, że wieszaki, wiecie, muszę mieć po kolei kolorami i tak dalej, to się wszystko wymieszało, kolory koszulek się wymieszały i to taki zrobił się, wiecie, bajzel. Nie lubię, jak muszę odwieźć koszulkę i szukam tych pustych wieszaków, a tak to każdy ma swoje, wiecie, miejsce i jest taka harmonia w tej szafie. <laughs> Także cieszę się, że ogarnęłam ją całą i jest spokój. Mam wrażenie, że się tak przygotowuję powoli na nowego lokatora, bo w ogóle w środę są moje urodziny i w środę wyjeżdża również Zygi do nas. Wyjeżdża i będzie z nami już w piątek. Trwa to trochę dłużej, taka trasa, ponieważ te pieski Zygi jedzie takim transportem dla zwierząt, także oni mają dużo postoi, żeby pieski mogły sobie odpocząć, pospacerować. Mają też behawiorystę podobno tam, także jest super transport, mam nadzieję, że nie będzie bardzo stresujące to dla niego, ale już będzie niedługo z nami i po prostu będzie tak super, już się nie mogę doczekać, bo to będzie mój mały terapeuta na stresujące dni. Także super i w ogóle już chyba z wszystkim jestem gotowa, wydaje mi się, że już wszystko kupiłam, już nie wiem, co jeszcze mogłoby mi brakować. Czekam tylko na zamówienie Kupiłam taki pokrowiec do samochodu, wiecie, jakbyśmy gdzieś z nim jeździli. I ten na jedzenie właśnie, bo w końcu nie znalazłam żadnego ładnego w TK Maxie ani w HomeSense, ale znalazłam fajny w Matalanie, taki właśnie pasujący do mojej kuchni. Tak jak te wszystkie puszki, co tam mam z drewnianymi przykrywkami, to właśnie taki znalazłam, więc super będzie mi pasować. Więc się bardzo, bardzo cieszę. Także szykuje się fajny tydzień i właśnie w środę sobie wzięłam wolne, zawsze sobie biorę wolne na urodziny, także mam nadzieję, że będzie po prostu spokojny dzień, tylko tego sobie życzę, taki bezstresowy, z jakąś dobrą kawką i tylko tyle. Tylko tyle naprawdę chcę, ja nic nie potrzebuję, żadnych wycieczek, żadnych prezentów, po prostu spokojny dzień. I może Harry'ego Pottera w telewizji. <laughs> Ostatnio ciągle go oglądamy, nie wiem dlaczego. Ale też czytam Harry'ego Pottera, może dlatego i tak bardziej, bardziej nam się chce. Także tak się zapowiada fajnie tydzień. Ja przed chwilą zjadłam sobie zupę, bo kręciłam rolkę, nie pomyślałam wam też pokazać, ale kręciłam rolkę, mam nadzieję, że wyszła. <laughs> Jak wyszła, to jest na Instagramie. Właśnie, bo robiłam zupę z dyni. Trochę miałam ją wcześniej robić, ale tak mi się ciągle coś tam i w końcu nie zrobiłam. I wczoraj pokroiłam i ugotowałam, dzisiaj ją zblendowałam, więc jest taka świeżutka, dopiero zrobiona, z mleczkiem kokosowym. Dajcie znać, czy lubicie i czy robicie właśnie z mleczkiem kokosowym, bo ja uwielbiam. I z taki właśnie fajny chlebek. Ten, co zawsze Wam polecam z Tesco Finest, z czym? Na zakwasie, to chciałam powiedzieć, na zakwasie. I ostatnio się właśnie pojawiają takie z dodatkami. Ostatnio był boski z suszonymi pomidorami, był tak dobry i właśnie do tego awokado z jajkiem, tej pasty był idealny. A teraz nie było tamtego, ale pojawił się z oliwkami i z rozmarynem chyba, a ja nie lubię. Także jest średni, przez te oliwki się skusiłam, bo tam takie całe normalnie takie plasterki oliwek są. Ale taki średni przez tą właśnie przyprawę ja jej nie przypadam za nią, ale tak w połączeniu właśnie albo z tym awokado, albo z tą zupką, bo naprawdę fajny. Także polecam, jeżeli macie takie chlebki z Tesco, bo one są obłędne. No i taki mamy dzisiaj troszkę spokojniejszy w końcu dzień. W ogóle Lia ma wolną od szkoły ten cały tydzień. Także zawsze na urodziny <laughs> moje ma wolne. A w ogóle powiedzcie mi, jaka jest u Was pogoda, bo ja nie wiem, jaka jest pora roku tak naprawdę. Bo wiecie, u mnie było ostatnio przymrozek, siostra mi wysyła zdjęcie, że jest w shortach i w t-shircie na spacerze z psami. Także nie wiadomo, jak się ubrać. A ja to w ogóle zauważyłam w Anglii, że często jest tak, że jakby z lata przechodzimy od razu w zimę, że nie ma tego pomiędzy i albo potrzebuję iść w krótkim rękawku, albo od razu kurtkę zimową. Jakieś takie mam takie wrażenie, że dopiero kupiłam sobie trench i tyle za nim łaziłam, żeby w ogóle kupić, bo wszędzie wyprzedane. I w końcu udało mi się kupić trench z H&M, taki wiecie, klasyczny, beżowy.
I założyłam go kilka razy, no i już kurtkę zimową mam. Bo ostatnio było tak zimno, że zakładam kurtkę zimową. Także nie wiem o co chodzi, brakuje mi tej jesieni, tych złotych liści. No, dobra, pokażę Wam moją pyszną zupkę. Dajcie znać, co u Was dzisiaj na obiad. Patrzcie, jaki gar, gigant w ogóle mam tej zupy. I to wszystko dla mnie, bo Adam nie lubi. Także ja muszę sobie sama zjeść. To jest ta cała dynia, którą mieliśmy właśnie z tego pumpkin picking. I 4 takie nieduże marchewki. Także tyle mi wyszło. Myślę, że do końca tygodnia spokojnie, jak będę przychodzić po pracy, będę miała pyszną zupkę. Wiecie co, zła jestem trochę, bo próbuję się już drugi dzień z rzędu dodzwonić do GP, żeby no umówić się na cytologię. Bo właśnie dostałam list, że już pora znowu zrobić. I drugi raz wystałam swoje, czy wysiedziałam przy telefonie swoją kolejkę i jak dzwoni telefon, bo już jest moja kolej, to nikt nie odbiera, bo to mi się rozłącza. Także kiepsko bardzo, więc chyba będę musiała tam jechać, zadzwonić i <laughs> poprosić ich, żeby odebrali telefon. Czas na małą kawkę, oczywiście w Harrym Potterze, bo jak wiecie, jak mam fazę na Harry'ego, to już wszystko. <laughs> I w ogóle mam pyszny syrop, dostałam od teściowej z tej kawiarni Caffè Nero karmelowy. Niestety ten jest z cukrem, no ale ja piję takie dwie kawki dziennie, także spoko i nie zawsze też te. Jest przepyszny i w ogóle oglądam sobie nowego vloga u Sylwii, także pozdrawiam Sylwię. I chciałam pokazać, bo się pojawiły fajne nowe proteinowe jogurty, jeżeli jesteście tu z Anglii, bo na przykład ja już jestem tak znudzona tymi kwark, one się nazywają, bo ja jem je od kilku miesięcy. I pojawiły się właśnie z The Gym Kitchen i też mają właśnie 20 gram protein, tamte chyba miały w ogóle 15, także to mam jeszcze więcej. I właśnie salted caramel jest cherry bakewell, to jest taka babeczka z wiśnią, ta angielska. Nie wiem, czy kojarzycie, ja akurat ja <laughs> lubię. I banoffee pie. Także coś nowego, bo już przerzuciłam się ostatnio właśnie na Alpro, bo już tamtych <laughs> skyrów nie miałam ochoty jeść, bo już po prostu za dużo. Ale pojawiło się coś takiego fajnego u mnie w Tesco. Wiecie co, jak ostatnio ścinałam włosy, nie teraz jak robiłam dosyć, tylko poprzednim razem ścięłam dosyć sporo, bo stwierdziłam, że jednak chyba nie potrzebuję długich włosów, że już wiecie, ten wiek i mogę mieć krótsze i teraz chcę znowu długie, także standardowo, jak to zawsze jest u mnie. Ale wiecie co, chciałabym tak zadbać naprawdę o te włosy, żeby one rosły takie mocne, wiecie, zdrowe, ładne, mimo tego rozjaśniania, żeby one były zadbane, bo jest to możliwe. Także bardzo o nie dbam, pozamawiałam troszkę produktów dodatkowych i tak używam, wiecie, czegoś ekstra niż odżywka i szampon.
I tak się zastanawiam właśnie, czy macie coś do polecenia, jakąś fajną na przykład wcierkę albo coś, co się tak rzeczywiście u Was sprawdziło. Ja muszę powiedzieć, że wcierki używałam już od dawna w sumie, bo chyba zużyłam 4 wcierki z Jantar i one były super i mają bardzo dobry aplikator. Muszę powiedzieć, że teraz w porównaniu do tej, co mam, to tamten jest dużo lepszy, bo rzeczywiście pryskacie tylko na ten przedziałek. Teraz mam produkt z Sielanki. To jest wcierka do skóry głowy i włosów, pobudzająca wzrost włosów leśna jeżyna. Ale to jest spray i jednak wiecie, jak to się tak sprayuje, to to leci wszędzie i na twarz, i na całe włosy. I wydaje mi się, że się troszkę marnuje tej wcierki. Więc dajcie mi koniecznie znać, czy macie jakieś fajne wcierki, które używacie, jesteście z nich zadowoleni, takie też w przystępnej cenie, żeby to nie były jakieś, wiecie, kosmicznie drogie wcierki. I wcześniej masowałam sobie tylko, wiecie, rękami, ale odkąd mam tą szczotkę, to jest w sumie taka do mycia włosów, ale też widzę, że dziewczyny używają tego do masowania i to jest w ogóle takie przyjemne. I mam nadzieję, że to dużo da, bo i przeczesać można, bo naprawdę chciałam, żeby te włosy były takie długie, takie niepołamane i wszystkie w tej samej długości. W ogóle zapuszczam już grzywkę i tak mi dosyć sporo odrosła, bo przecież miałam taką. Chciałabym jednak je wszystkie, wiecie, w tej samej długości. Bo ja lubię kombinować z włosami, lubię zaplatać i tak dalej. I chciałabym, żeby one, jednak dla mnie włosy są dosyć ważne i lubię, jak one są zadbane. Lubię ten efekt czystych włosów, strasznie nie lubię przetłuszczonych, jak widać, że one są nieświeże. Dlatego też czasami muszę użyć suchy szampon, bo nie wyobrażam sobie wyjść w tłustych włosach z domu, bo ja się po prostu źle czuję. Już tam nie interesuje mnie, co sobie ludzie pomyślą, tylko po prostu ja się z tym źle czuję. Jest takie to przyjemne. <laughs> No, także dajcie znać, czy macie jakieś fajne produkty do włosów. Ja zamówiłam sobie jeszcze serum, ale tak przyjdziemy, bo zapomniałam, to jakąś firmę kojarzę, ale wyleciała mi absolutnie nazwa z głowy. Serum do skóry głowy również. Także ja bardzo chętnie, bo ja praktycznie głowę myję codziennie teraz, ponieważ praktycznie codziennie biegam. Niesamowicie, niesamowicie mi się skóra głowy poci, także muszę umyć te włosy.
Ale dajcie koniecznie znać, co polecacie, może jakieś naprawdę fajne szampony, po których widzicie efekty, czy odżywki, jakie włosy są dużo lepsze, bo bardzo mi się chciała skupić właśnie teraz na moich włosach. I za, wiecie, za rok zobaczyć, za 2 lata różnicę, że one są długie, piękne i zadbane. Także koniecznie dajcie znać. Ja sobie jeszcze chwilkę pomasuję tylko tą głowę, zmyję makijaż. Nie mam tu nic nowego do pokazania, bo wszystkie moje fajne produkty Wam pokazuję na bieżąco. Także zmyję tylko makijaż i idę sobie poćwiczyć. Bardzo często właśnie tak wieczorem robię, że nakładam wcierkę i idę ćwiczyć. Albo po prostu jak sprzątam i wiem, że nigdzie nie wychodzę. W piątek sobie w ogóle nałożyłam wcierkę i olej na włosy i chodziłam praktycznie cały dzień z tym. Na drugi dzień miałam takie fajne. Także lubię, no lubię, bardzo lubię dbać o włosy. Zawsze je teraz suszę przed pójściem spać, także czasami rano wstaję naprawdę, jak dobrze je wymodeluję, to nie muszę z nimi absolutnie nic robić rano, tylko je rozczesuję i są idealne. Także pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie, życzę udanego tygodnia, reszty tygodnia i do zobaczenia już niedługo i mam nadzieję, że w następnym vlogu będzie już Ziggy z nami, bo to mam nadzieję, że w sobotę nakręcę, to już Ziggy z nami będzie, Boże, Boże, tak się cieszę. Dobra, do zobaczenia, pa!